Cześć, witam Cię serdecznie, nazywam się Jerzy Czajkowski, witam Cię na kanale IDEFI i dzisiaj chciałbym poruszyć temat, jak założyć konto na L H, aby było to szybko i sprawnie. L H jest jednym z takich wiodących hostingodawców w Polsce, bo posiada bardzo dobrą obsługę klienta. Tutaj jakieś zgłoszenia są bardzo szybko obsługiwane, więc naprawdę polecam. Dodatkowo tutaj niżej powinno się wyświetlić kod rabatowy, który pozwoli Ci uzyskać zniżkę na pierwszy rok usług domeny czy też hosting w L H kropka P L. Ja oczywiście też tutaj dzięki temu coś zarobię, ale to pomoże mi utrzymywać ten kanał dalej, więc jeżeli ta wiedza tutaj, którą tutaj jakby nagrywam dla Ciebie, jest dla Ciebie przydatna, no to oczywiście będzie mi bardzo miło, jeżeli skorzystasz z tego właśnie mojego kodu. Jest on też w opisie filmu, więc możesz go sobie łatwo skopiować. Dobra. Zaczynamy. Wchodzimy sobie tutaj na L H kropka P L, wpisujemy sobie, no i mamy taką stronę i teraz pierwsze co widzimy, to jest panel klienta. Znaczy tą stronę, tak, tutaj mamy różnego rodzaju zakładki, panel klienta, ale za chwilę tam wejdziemy. Najpierw sobie zobaczymy, jakie są tutaj możliwości, jeżeli chodzi o hosting. Taki pierwszy jest proponowany hosting Mango. Jest to już taka dosyć duża opcja, szczególnie jeżeli chcesz jakiś mały sklep internetowy otworzyć lub jakąś większą stronę, to tutaj to rozwiązanie będzie pewnie bardzo dobre, ale jak sprawdzić inne opcje, no to tutaj mamy domeny hosting, więc w tym polu możemy sobie sprawdzić jakąś domenę, tak? Na przykład, nie wiem, frytki, nie wiem dlaczego, <laughs> ale tak mi przyszło. No to sprawdźmy sobie i rzeczywiście widzimy, że ta domena jest niedostępna, ale mamy na przykład jakieś inne opcje, które możemy sobie rozwijać. I frytki kropka org na przykład moglibyśmy za czterdzieści dziewięć kupić, tak? Więc w ten sposób możesz sobie po prostu, chcę Ci pokazać, sprawdzać dostępność różnych domen. E, tutaj mamy jeszcze niżej inne rozszerzenia, inne ceny, tak? Mamy takie bardziej lokalne i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mamy jeszcze takie bardziej, o, powiedziałbym, które dosyć niedawno zostały, są, są takie popularne, tak? Jakiś agency, website, space i tak dalej. No ale dobra, to już sobie sam będziesz sama przeglądać. W każdym bądź razie w Polsce utarło się, że ta P L K jest najbardziej popularna. Popularne są też com, com kropka P L, E U, no i net. Rzeczywiście, tak jak tutaj pokazuję, to są najbardziej popularne rozszerzenia, więc warto sobie tutaj tą domenę Poszukać taką, żeby była w miarę krótka, miała jakąś nazwę naszej firmy na przykład, albo zapytania, o które najczęściej klienci mogą tutaj pytać w kontekście naszej działalności. Dobra, o tym myślę, że jeszcze kiedyś nagramy film, ale na ten moment to wszystko, chyba jeżeli chodzi o domeny. No i tak jak mówię, tutaj ceny są podawane, nie? Ile jest domena? Dajmy sobie jakąś inną jeszcze na moment. Sprawdźmy taką domenę. No ta jest wolna i teraz jeżeli chcemy ten, będziemy mogli ją po prostu dodać do koszyka. No ale sprawdźmy też hosting. Mamy tutaj różne hostingi. Jeżeli masz, chcesz zrobić stronę na WordPress, no to tutaj polecam właśnie wybrać tą opcję hosting WordPress. Tu mamy te mango, które było na pierwszej stronie e, proponowane, e, ale jak zejdziemy sobie niżej, mm, mamy tutaj wszystkie pakiety, które są dostępne. E, mamy Orange, Kiwi, Mango, Apple, tak owocowo e, się tutaj to wszystko nazywa. Mm, no ale tak, w każdej z tych opcji mamy e, jakąś przestrzeń dysku. E, Tutaj mamy opłatę za pierwszy rok, tutaj widzimy już odnowienie, ile będzie nas kosztować. Pamiętaj, że są to ceny netto, więc do tej ceny trzeba doliczyć też podatek V A T. Jeżeli chodzi o to, tutaj mamy też hosting z dedykowanym kursem. L H daje takie możliwości, po prostu daje Ci możliwość przejścia takiego kursu WordPress za darmo, bezpieczny autoinstalator. I tutaj jak nie wiesz, jak zainstalować WordPressa, to w kolejnym filmie tutaj będzie też opis i gdzieś tutaj też będzie link podany, gdzie pokazuję po prostu, jak za, szybko i, i bezpiecznie właśnie zainstalować WordPressa. Dzięki właśnie temu autoinstalatorowi nawet nie będziesz musiał znać żadnych tam programistycznych niuansów, czy też jakichś tam programów dodatkowych, które będą przerzucać na serwer, stronę i tak dalej. Więc tutaj to można zrobić dosłownie kilkoma kliknięciami. Jeżeli to, mówię, Cię interesuje, to zapraszam do oglądania tego filmu. Dobra, wsparcie mamy P H P od jeden osiem jeden do osiem trzy, czyli najnowsze wersje. Tak jak był, mówiliśmy, zoptymalizowane pod WordPress. Let's Encrypt, co to jest? Widzimy, że to jest w każdej opcji. Jest to darmowy certyfikat S S L, który co trzy miesiące będzie się odnawiał. Jeżeli nie wiesz, co to jest certyfikat S S L, no to jest, tego, jest to zabezpieczenie po prostu domeny i operacji różnych, które się tutaj odbywają. Kiedyś tutaj pojawiała się w Chromie taka zielona kłódka albo czerwona, jeżeli nie było tego S S L-a. W tym momencie, jak sobie tutaj klikniemy, to jest połączenie jest bezpieczne i możemy sobie tutaj sprawdzić, że certyfikat jest ważny. Tutaj widzimy, jak ten certyfikat się nazywa i tak dalej, kiedy został wydany i kiedy wygasa. Tak? Więc to są takie niuanse techniczne, ale warto wiedzieć, że w L H mamy to gratis, no bo taką najprostszą oczywiście wersję, to nie jest jakiś mega zaawansowany ten certyfikat S S L, ale już od samego początku możemy go mieć zupełnie bezpłatnie. Dodatkowo tutaj już różnią się te, różnią się te transfery, boże, hostingi transferem, mm, zabezpieczeniami, przepraszam, różnymi, bo transfery, jak widzicie, mamy bez limitów. Mamy tutaj codzienny backup przez trzydzieści dni, czyli zabezpieczenie dodatkowo, gdyby jakiś atak był, czy tak strony, no to możemy to odzyskać dzięki właśnie temu, że mamy na L H kropka P L. W tych droższych wersjach mamy tutaj S S H i S S H Redis na przykład, które na przykład Redis będzie pomagał Ci przyspieszyć swoją stronę, jeżeli będzie bardzo jakoś rozbudowana, no to warto też tutaj w to zainwestować. Chociaż mówię, jeżeli to jest jakaś prosta strona, na początku chcesz się pobawić, to ten Orange na pewno Ci wystarczy. Kiwi, no to już proponowałbym stroną, gdzie mamy jakąś, gdzie mamy no troszkę już bardziej zaawansowaną stronę i jest tam trochę tych podstron, mamy jakieś zakładki, tak, na stronie chcemy bloga prowadzić, więc ten Kiwi już będzie takim optymalnym rozwiązaniem. No i Mango tutaj w przypadku już jakichś takich bardziej zaawansowanych i Apple, bo tu już mamy aż sto gigabajtów stron, więc wtedy warto zainwestować w takie, w takie rozwiązania. Dobra, myślę, że to już wiesz, jak sobie tutaj wybrać. Tutaj pamiętaj, że są ceny też za odnowienie, czyli w pierwszym roku cena jest taka, a przy odnowieniu na przykład w Mango mamy czterysta złotych netto, Kiwi dwieście czterdzieści dziewięć. Najczęściej moi klienci korzystają z tych dwóch, bo po prostu są to małe strony, chyba że mamy jakiś większy projekt, no to wtedy tutaj działamy na tym. Yy, dobra, to chyba wszystko, jeżeli chodzi o hostingi. No i powiedzmy, że chcemy sobie wybrać yy, ten najtańszy na razie, tak, hosting. I tutaj mamy, po prostu dodajemy sobie go do koszyka. Yy, Możemy sobie też dodać właśnie stronę, czyli wpiszmy sobie, nie wiem, yy, te frytki, powiedzmy. Sprawdź, on znowu tutaj sprawdzi nam, czy jest dostępny ten adres. No i dajemy sobie do koszyka znowu. Mhm. Ok. I mamy siedemdziesiąt dwa pięćdziesiąt sześć, tu już brutto cena, a pięćdziesiąt dziewięć netto, tak? I teraz mamy to dodane, wystarczy, że dajemy do, do kasy. Tu możecie sobie zmienić, żeby chcecie na przykład na dwa lata, ale wtedy cena się diametralnie zmieni. Więc na razie zostawiamy sobie rok, szczególnie gdy chcesz, nie wiesz, czy będziesz tą stronę kontynuował. Ale to mówię, na razie sobie tak robimy. I teraz mamy tutaj znowu podsumowanie. Domena jest za dziewięć złotych, hosting tam wyszedł za pięćdziesiąt, tak, jakoś. No i tutaj mamy podatek V A T, mamy siedemdziesiąt dwa pięćdziesiąt sześć i co teraz? Tutaj widzisz, masz, posiadasz kod rabatowy, no to tutaj możesz sobie kliknąć i wpisać ten kod rabatowy ode mnie.
Eee, jeszcze raz sobie go skopiujmy. No i dajesz dodaj. No to dyszkę masz w kieszeni. Ja też coś dzięki temu oczywiście zarobię, co będzie dla mnie bardzo miłe. Dobra, dajmy zamawiam. No i teraz mamy dwie opcje. Mam już konto, jak w sklepach internetowych w sumie, ale jeżeli nie masz konta, no to po prostu rejestracja bardzo szybka. Dajmy sobie, że możemy sobie założyć na firmę, możemy też na osobę fizyczną, tak? Czyli w zależności od tego, jak chcesz, możesz sobie tu zrobić. Tu możesz sobie zrobić po N I P-ie. E, Wpisujesz N I P, on po prostu sobie uzupełni dane e, automatycznie. No i tutaj wybierasz dane do logowania. E, Dane do logowania wybierasz z małych liter. Jurek, powiedzmy trzy, cztery, pięć, siedem. No i tutaj masz hasło. Pamiętaj, żeby te dane sobie zapisać gdzieś w jakimś pliku, albo najlepiej gdzieś jeszcze w dokumencie fizycznym. Wpiszemy sobie, że L H panel. Warto to robić od razu, żeby po prostu nie mieć problemów, tak, z zalogowaniem. Czyli tu sobie dajemy login. To jest testowe konto, więc jakby nic tutaj się nie będzie działo, ale mamy sobie o hasło. I co tutaj mamy? Jakie hasło zrobić? Powiem szczerze, że ja, jeżeli pomagam klientom, no to zawsze dajemy wygeneruj hasło, ponieważ i sobie tutaj możemy je... O, już nie będę musiał kombinować, czy ma być duża, mała litera, jakiś znak specjalny, czy ile tam ma być znaków. To sobie możesz skopiować, znowu przekleić tutaj. No i praktycznie mamy tutaj już wszystko zrobione. No jeszcze musimy dać imię, nazwisko. Eee, dajmy to, powiedzmy tak. Eee, telefon, adres e-mail, tak, bo na ten adres e-mail będzie przychodzić, będą przy, przychodzić powiadomienia, na przykład o wygasającym, wygasającym hostingu, więc warto tutaj wpisać taki mail, który będziemy mieć najczęściej używamy, tak, bo dzięki temu będziemy na bieżąco z powiadomieniami. Taka dygresja, jeżeli na przykład zamawiasz u nas hosting, znaczy stronę internetową, no to jeżeli jest to hosting na L H kropka P L, to mamy taką możliwość dzięki temu, że jesteśmy w tym programie partnerskim, o ile rzeczywiście zechcesz oczywiście skorzystać z tego kodu, no to jakby my widzimy tak, że, że kończy Ci się ten hosting. Oczywiście, jeżeli masz gdzieś indziej, to też patrzymy, ile Ci zostało do tego hostingu i przypominamy dodatkowo o płatnościach zbliżających się, żeby ta strona nie przepadła. Dodatkowo my zawsze jeszcze robimy swoje backupy, które pozwalają zachować stronę internetową W razie gdyby, nie wiem, wszystko <laughs> się gdzieś tam wykoleiło, wtedy jesteś w stanie tą stronę po prostu sobie odtworzyć z nami bardzo szybko i no jakby nie tracisz tych pieniędzy, które zainwestowałeś w stworzenie takiej strony. Tutaj to taka dygresja, więc zapraszam oczywiście do współpracy na I D E F I kropka P L. A tutaj, mówię, już kończymy praktycznie. Jest, mówię, mamy dane firmy, mamy tutaj, że zapoznałem się i akceptuję regulamin. No i dajmy po prostu zarejestruj konto. Gdy mamy już tutaj to wszystko zrobione, możemy sobie przejść do przyciskiem zamawiam. No i tutaj możemy sobie zapłacić online, to najszybsza opcja będzie, lub zapłacić przelewem tradycyjnym, tak? Więc w tym momencie po prostu wyświetli się nam taki druczek, ale dajemy zazwyczaj, myślę, wszyscy ten tradycyjny, tak? Znaczy płatności szybkie, <laughs> sorry. No i co teraz? Jak daliśmy te płatności, to on jeszcze będzie chciał, żebyśmy potwierdzili te konto, więc wchodzimy na maila, z którego było to założone i tutaj dostaniemy taki kod, który trzeba sobie przekleić i wkleić tutaj. Ogólnie w L H kropka P L jest dwustopniowe właśnie logowanie. Jest to, myślę, że bardzo dobre rozwiązanie z tego powodu, żeby właśnie zabezpieczyć sobie dodatkowo hosting przed jakimiś tam włamaniami. Więc za każdym razem, gdy będziesz się chciał zalogować właśnie na L H kropka P L, to na Twojego maila przyjdzie ten kod, więc warto podawać podczas rejestracji taki mail, który rzeczywiście używamy i który pamiętamy. No wiadomo, każdy z nas dzisiaj pewnie ma z kilka skrzynek, ale jedną używamy jakoś najczęściej. Dobra, no jesteśmy tutaj. I tutaj mamy taką opcję Twoje płatności. Możemy sobie tutaj, widzimy, tak, to są Twoje usługi, Twoje płatności, program partnerski. I tutaj mamy Twoje płatności, dajmy opłać faktury. Wybieramy sobie metodę płatności. Możemy tutaj na samym dole, mamy różne banki, tak, a na samym dole mamy Blik i karta płatnicza. To jest dosyć istotne. No i po prostu sobie dajmy opłać zaznaczone. No i potem jak już sobie to opłacicie, tutaj wszystko się e, po prostu w pulpicie będzie już wszystko na czysto. E, ewentualnie będzie jeszcze potrzebny tutaj S M S na telefon, e, po prostu przepisać. To będzie po prostu sobie aktywuj, tutaj wpiszecie S M S a. No i tyle. I to już będzie jakby wszystko, jeżeli chodzi o płatno, założenie tego konta na L H. Także polecam jeszcze raz ten hosting. Jeżeli film był dla Ciebie przydatny, interesujący, pomógł Ci w jakiś sposób, to zapraszam do subskrypcji tego kanału, polubienia, zostawienia w komentarzu jakichś kwestii związanych z projektowaniem stron internetowych. Będzie więcej tego typu filmów. Już w następnym filmie na przykład będziesz mógł sobie samemu zainstalować przez L H właśnie WordPressa, jeżeli interesują Cię, interesuje Cię stworzenie strony na WordPressie. No oczywiście też różnego rodzaju konfiguracje, wtyczki i tak dalej, które warto rozważyć podczas, podczas tworzenia strony na WordPressie, lub jeżeli zlecasz komuś taką stronę, to też warto pamiętać o tym, bo często agencje nie pamiętają o takich prostych rzeczach, jak na przykład adres logowania, który warto zmienić, tak? O tym też będzie kolejny film. Mam nadzieję, że tutaj wrzucimy go w opisie. Dobra, nie przedłużając, jeszcze raz zapraszam Cię tylko na, jeżeli chcesz stworzyć stronę internetową dla swojego biznesu, taka trochę mała reklama, to oczywiście zapraszam Cię na I D E F I kropka P L, wycenisz sobie tutaj stronę, sprawdzisz rekomendacje, no i po prostu wycenimy Twój projekt. Dobra, na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że to było przydatne. Jeszcze raz zapraszam do subskrypcji i do zobaczenia w następnym materiale. Trzymaj się, cześć.